Michał, jak idą przygotowania do Igrzysk Olimpijskich? To już jest końcówka.
Znaczy się, teraz jest ten najtrudniejszy moment, gdzie robię najwięcej kondycji, siły i na razie to jest taki najtrudniejszy dla mnie moment, no bo to siła, kondycja to jest bardzo ważne u mnie w sporcie walki w taekwondo.
A jak wyglądał ten system kwalifikacji? Powiedz coś więcej, dlatego że widzowie nie za bardzo wiedzą.
No to w taekwondo mamy tylko dwa turnieje kwalifikacyjne, jest to turniej światowy, z którego się kwalifikuje trójka, pierwsza trójka, no i turniej europejski, gdzie również trzy osoby się kwalifikują. Mi się udało na tym drugim turnieju zakwalifikować, byłem drugi i dzięki temu jadę na igrzyska.
Najtrudniejsi rywale dla ciebie już na Igrzyskach Olimpijskich?
No na pewno będzie to zawodnik z Turcji, <laughs> który jest faworytem. Zawodnik z Iranu również jest wysoko rozstawiony w rankingu i to są tacy, których się obawiam, zawodnicy, z którymi będzie ciężko.
Jakie marzenia na Londyn?
No trudno powiedzieć, już samo to, że tam jadę, to jest już spełnienie moich marzeń, ale no mam nadzieję, że dam z siebie wszystko i mam nadzieję, że to się opłaci i że może wrócę z medalem.